Witajcie! Chciałem w tym krótkim wideo pokazać Wam oraz przedstawić krótką charakterystykę tej oto poduszki. Jak widzicie, mowa będzie o poduszce ortopedycznej profilowanej. Postaram się również odpowiedzieć na większość Waszych pytań dotyczących tego produktu, aby jak najprościej wytłumaczyć wszelkie niejasności oraz zapytania z Waszej strony, które mogą się pojawić. Postaram się zrobić to w jak najprostszy sposób, żebyś mógł podjąć właściwą decyzję i dokonać dobrego wyboru, czy ta poduszka będzie dla Ciebie odpowiednia. Na początku powiem Wam, co daje Wam taka poduszka, przez kogo jest najczęściej wybierana i używana. Następnie opowiem Wam troszkę więcej o technicznych aspektach tego produktu, jak i z czego jest wykonana, jakie ma właściwości oraz wymiary. Poduszka ortopedyczna profilowana Medisleep z pianki pamięciowej termoplastycznej. Jakie korzyści płyną z używania poduszki ortopedycznej profilowanej? jeden. Zapewnia prawidłowe ułożenie kręgosłupa podczas snu, niwelując bóle szyi, bóle głowy, bóle karku. dwa. Umożliwia prawidłowe ułożenie ciała podczas snu w pozycji bocznej i na plecach, co sprawia, że lepiej śpimy, wstajemy wypoczęci i bez jakichkolwiek bólów. trzy. Zapobiega drętwieniu rąk, barków. cztery. Przeciwdziała chrapaniu. pięć. Niweluje objawy bezdechu sennego. sześć. Zapewnia odpowiednie ułożenie szyi oraz anatomiczną postawę ciała podczas snu. siedem. Wpływa na Twoje samopoczucie i zdrowie, zapewniając zdrowy i komfortowy sen. osiem. Pomaga zrelaksować się i zregenerować podczas snu. dziewięć. Poduszka odpowiednia dla osób od stu czterdziestu pięciu centymetrów wzrostu do stu dziewięćdziesięciu pięciu centymetrów wzrostu, zalecana dla osób śpiących raczej na niższych poduszkach. Dla kogo ta poduszka jest preferowana i przez kogo najczęściej wybierana? Dla osób z problemami z prawidłową postawą ciała, problemem drętwienia rąk, barków podczas snu, z bólami kręgosłupa, szyi, bioder, głowy, z dyskopatią, z problemami bezsenności, dla kobiet w ciąży, dla osób chrapiących. Dla kogo prawdopodobnie nie jest wskazane używanie tej poduszki. Dla osób śpiących często na brzuchu, dla osób, którzy śpią na wysokich poduszkach i z tego powodu nie mają problemów ze snem, dla osób, którzy śpią bez poduszek i z tego powodu również nie mają problemów ze snem, dla osób, których leczenie nakazuje używanie innych poduszek ze względu na charakter leczenia czy choroby. Oczywiście każdy przypadek jest indywidualny i tak do tego podchodzimy. Jednak by móc się samemu przekonać, czy ta poduszka jest dla mnie odpowiednia, przedłużyliśmy możliwość testowania i ewentualnego zwrotu aż do trzydziestu dni. Oddamy Ci pieniądze bez zadawania zbędnych pytań, jeśli poduszka nie przypadnie Ci do gustu. Dlaczego pianka pamięciowa termoplastyczna? To może teraz opowiem Wam o właściwościach pianki. Pianka to wypełnienie tej poduszki. Nasze poduszki ortopedyczne pod głowę są wykonane z najlepszej jakości pianki. Zastosowana pianka to pianka poliuretanowa Memory Visco termoplastyczna z pamięcią kształtu, nazywana leniwą. Za sprawą temperatury i nacisku ciało odpowiednio się do niej dopasowuje, a także pianka przybiera odpowiednią twardość. Poduszka pod wpływem nacisku i temperatury odkształca się, ale później wraca do swojego kształtu, oznacza to prawdziwą piankę pamięciową. Dopasuje się do każdego kształtu szyi i głowy. Poszewka zastosowana w tej poduszce z materiału Silver Care z elementami srebra Uniemożliwia rozwój roztoczy i bakterii. Właściwości poduszki Medisleep. Odporna na roztocza, antyalergiczna, nie uczula, ergonomiczny kształt, miękka i oddychająca, zapewnia wygodę, łatwa do czyszczenia, idealnie wyprofilowana. Specyfikacja techniczna poduszki. Wymiary to trzydzieści sześć centymetrów na pięćdziesiąt centymetrów i dziesięć centymetrów z niższej strony, dwanaście centymetrów z wyższej strony. Waga to około jeden kilogram, skład pokrowca to siedemdziesiąt jeden procent poliester i dwadzieścia dziewięć procent bawełna. Skład wypełnienia to najlepszej jakości termoformująca pianka pamięciowa Visco, pianka memory hipoalergiczna oddychająca. Zestaw zawiera poduszkę z pokrowcem na poduszce marki Medisleep, opakowanie na czas transportu. Najczęściej zadawane pytania przez klientów. Czy poduszka nie będzie dla mnie za wysoka lub za niska? Dla około dziewięćdziesięciu procent osób od stu czterdziestu pięciu centymetrów wzrostu do stu dziewięćdziesięciu centymetrów wzrostu i preferujących spanie raczej na średnio wysokich poduszkach, wysokość tej poduszki jest odpowiednia. Ale żeby każdy mógł spróbować indywidualnie, dajemy trzydzieści dni na zwrot, bez zbędnej dyskusji, gdyby jednak nam nie odpowiadała. Czy poduszka nie jest za twarda lub za miękka? Twardość naszej poduszki, jeśli przyjmiemy skalę od jeden do dziesięciu, jest na poziomie pięć, czyli średnia. Dla większości osób jest ona odpowiednia, chociaż czasami zdarzają się klienci, którzy uważają, że jest ona za twarda lub za miękka dla nich. Dlatego jest to również kwestia indywidualna i najlepiej samemu przetestować taką poduszkę, a zawsze w przypadku, gdyby nam nie odpowiadała, możemy ją zwrócić bez kosztów. Jeśli kupię tę poduszkę, to jaki jest czas realizacji? Każdy zakup w dni robocze do dwunastej godziny jest wysyłany tego samego dnia, czyli poduszkę mamy następnego dnia roboczego. Na koniec w dwóch zdaniach. Najważniejsza funkcja poduszki ortopedycznej to zapewnienie anatomicznej postawy ciała i kręgosłupa podczas spania. Ma to korzystne właściwości dla nas, przy tym niweluje większość bólów oraz problemów ze snem. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na większość nurtujących Was pytań, jednak jeśli macie dodatkowe pytania, pamiętajcie, że zawsze służymy pomocą i staramy się odpowiedzieć na nie jak najszybciej. Możecie się kontaktować z nami drogą mailową lub telefoniczną. Dane do kontaktu znajdziecie w zakładce kontakt na dole tej strony. Dziękuję Wam za wspólny czas i mam nadzieję do usłyszenia.